A, znowu nie ma nic do jedzenia.
A to dlatego, że Leo znowu nie poszedł do sklepu.
A co od razu Leo?
To była twoja kolej, żeby pójść do sklepu. I przez ciebie jesteśmy teraz głodni.
Nieprawda!
Dobra, dosyć kłótni. Musimy ustalić, co będziemy jeść.
O, prawie zapomniałem. W naszym mieście otworzyli nową pizzerię.
Nie słyszałam o tym.
Mają promocję. Pierwsze zamówienie jest darmowe. Mam gdzieś wizytówkę.
Fajnie, darmowa pizza!
Darmowa? To jakieś dziwne. Może jakaś zniżka?
Nie, powiedzieli, że za darmo.
Amelka, spokojnie, dopiero coś otworzyli. Muszą przyciągnąć jakoś klientów.
Dobrze, więc zamawiaj. Jestem głodna jak wilk.
O, mam, znalazłem. Pizzeria.
Dalej dzwoń!
Halo, pizzeria? Chciałbym zamówić pizzę. Ale to za darmo. A, dziękuję. Niedługo przyjedzie.
Kto przyjedzie?
Jak kto? Pizza!
Hurra!
Max, to ty. Myślałem, że pizza przyjechała.
Wyobraź sobie, nowa pizzeria robi pizzę za darmo!
Za darmo? Znacie ten ser w pułapce na myszy, prawda?
Ja też tak mówiłam.
Pół godziny już minęło. Wydaje mi się, że nie będzie żadnej pizzy.
Jest pizza! Zamawiałeś pizzę? Tak, to moja. Jeszcze... Co, chcesz pieniędzy? Powiedziano, że jest za darmo. Chciałem powiedzieć, że organizujemy konkurs. Jaki konkurs? Losujemy prawdziwego animatronika. A co to takiego? To taki robot. O, tego potrzebuję. Co trzeba zrobić? Trzeba zostawić wideo recenzję naszej pizzy. Łatwizna, dzięki za pizzę. <laughs> Zobaczcie, co mam.
Wreszcie, już myślałam, że tego nie przyniosą.
Ale zapach.
Spróbujmy już.
Stop! Aj! Czekajcie, chciałem jeszcze coś powiedzieć.
Jest jakiś haczyk? Wiedziałam.
Nie, dostawca powiedział, że mają konkurs. Wylosują animatronika za recenzję wideo. Wygląda na to, że mają dużo akcji.
Weźmy udział, nie mamy nic do stracenia.
My z Amelką będziemy jeść pizzę, a wy będziecie filmować. No dobra, tylko nam zostawcie.
To najpyszniejsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłam.
Miękkie ciasto i dużo farszu.
Polecamy pizzę Freddy'ego.
Cięcie!
Ale naprawdę jest bardzo pyszna. Nie mogę się doczekać!
Mm.
Tak, pizza była pyszna i sycąca.
Zjadłbym jeszcze jeden kawałek. Ja też.
Może zamówimy jeszcze?
Ja już zamówiłem, to znaczy, że dla mnie już nie będzie darmowa. No, ja mogę zamówić.
Kto to? Zamówiliście już pizzę?
Nie. Pójdę otworzyć.
Idź.
Witam ponownie. Znowu ty? Szkoda, że bez pizzy. Gratulacje, wygrałeś nasz konkurs. Naprawdę? Oczywiście, proszę podpisać tutaj, my dostarczymy animatronika. Ale fajnie, gdzie podpisać? O, tu, na pierwszej stronie. Dobra, zrobione. Skumajcie, wygraliśmy animatronika.
Już? Dopiero godzinę temu wysłaliśmy film na konkurs.
Amelka, ty we wszystkim szukasz haczyka, po prostu ciesz się zwycięstwem.
Okej, to po prostu wydaje się podejrzane.
A gdzie animatronik? A oto nasz animatronik.
Jest jakiś taki, no, średni.
W ogóle mi się nie podoba. Brzydki.
Ja myślę, że fajny. Tak, jest spoko, spójrzcie na niego.
Do bani.
No dobra, a co on potrafi robić?
Właśnie, to animatronik. Powinien się włączyć.
O, włącznik.
Teraz wszystko jasne. Jest po prostu zepsuty i pizzeria chciała się go pozbyć.
Wygląda na to, że nas oszukali.
No co wy, przecież jest fajny.
Proponuję go wyrzucić.
Wyrzucić, Amelka, co ty mówisz? Wygraliśmy tego robota.
I jakie z niego korzyści?
No, może być ozdobą?
Max, żartujesz? On jest dziwadłem!
Zgadzam się, tylko zepsuje wnętrze.
Krótko, nie wymyślajcie, po prostu wyrzućcie go do śmieci.
Nie, czekaj, naprawimy go.
Nie macie nic lepszego do roboty?
Nie chcemy go wyrzucać.
Dobrze, naprawcie, jeśli chcecie.
Naprawcie, ale nas w to nie angażujcie.
Naprawdę myślisz, że możemy go naprawić? Kiedyś naprawiłem okulary Amelki. Jestem złotą rączką. Przecież przykręciłeś tylko jedną śrubkę. Słuchaj, chcesz, żeby dziewczyny wyrzuciły tego animatronika? Nie. No to musimy naprawić. Jakieś pomysły? Może potrzebuję baterii? Właśnie, chodźmy poszukać. Chodźmy.
Jak myślisz, będą w stanie go naprawić?
Oczywiście, że nie. Myślałam, że to będzie piękny robot, a nie taki.
Zgadzam się, wygląda jak złom, który ma 100 lat.
Chłopcy nie będą w stanie tego naprawić, więc to wyrzucimy.
Tak, trzeba odkręcić pokrywę i włożyć baterię. Potrzebujemy śrubokręta. Dziewczyny będą zaskoczone, jak go naprawimy. Jeśli go naprawimy. Chodźmy po baterię. Dobra.
Jaki obrzydliwy.
Mam wrażenie, jakby na mnie patrzył.
Zawsze tak jest z tymi starymi lalkami.
Lepiej już chodźmy, wywołują mnie gęsią skórkę.
No, dokręcaj. No co? No co, może spróbujemy go włączyć. No proszę dalej. Hurra! Zrobiliśmy to! Nie mogę w to uwierzyć! Mówiłem, że nam się uda. Musimy pokazać to dziewczynom! Dziewczyny, chodźcie szybko! Naprawiliśmy robota!
Ugh, tylko nie to.
No dobra, chodźmy zobaczyć.
No co, gotowe?
Ach, pokazujcie.
No i co?
Szczerze mówiąc, nie imponuje mi.
Amelko, tobie nie dogodzisz.
Co jeszcze potrafi?
Ogólnie to wiele rzeczy, ale przyciski są zepsute.
To za dużo zachodu. Może powinniśmy się go po prostu pozbyć.
Nie, nie ma mowy.
Co to było?
Musiało wystąpić zwarcie. Naprawimy to, będzie jak nowy.
Ech, róbcie, co chcecie. Chodźmy, Kitty.
Dlaczego dziewczyny nie rozumieją? To bardzo fajna zabawka. Tak, rarytas. Nie każdy ma coś takiego. Dawaj, naprawiamy to. Dziewczyny skumają, że się mylą. Do roboty.
Głupi robot, jak on mnie denerwuje. Żałuję, że zamówiliśmy tę pizzę.
A może to i lepiej.
Jak to?
Póki chłopcy bawią się tym robotem, możemy odpoczywać w spokoju.
No cóż, racja.
Tak więc relaksuj się i zapomnij o nich.
Trzeba wymienić kilka kabli i przycisków. O tu. Jakie narzędzia do tego są potrzebne? Nie wiem, poszukam w internecie. Tak, znalazłem. Najpierw trzeba to otworzyć i podłączyć tu. Co się stało? Nic, coś mi się wydawało. To idź po narzędzia. Okej. Przestawiłeś go? Nie, w ogóle go nie dotykałem. Stał w innej pozie. Co ty wymyślasz? Po prostu tak stał. Nie stał tak, stał inaczej. No i co za różnica? Naprawmy go i tyle. No dawaj.
Aj! Co z tobą? Mocno cię popieściło? Jest dobrze. Jesteś cały?
Co się stało?
Leo został porażony prądem.
Przez robota?
Tak.
Wiedziałam, nic dobrego z niego nie będzie. Trzeba go wyrzucić, już teraz.
Leo, nie wiem, co zrobiłeś, ale zadziałało! Hurra!
Amelka ma rację, on jest niebezpieczny.
Halo, jestem Freddy. Pobawmy się.
On jeszcze gada?
Teraz to już na pewno go nie wyrzucimy. Halo, jestem Freddy. Pobawmy się. No dobra, a w co chcesz pograć? Ja lubię grać w piłkę.
On jeszcze odpowiada?
No dobra, to spróbujmy. Gdzie jest piłka? O! Łap, Freddy!
Nie sądziłam, że ta lalka potrafi coś takiego.
No widzisz, a chciałyście go wyrzucić. Nasza pizzeria jest najlepsza na świecie!
Tyle! Wasz Freddy się zepsuł.
No, musimy nad nim jeszcze trochę popracować.
Znowu? Nie macie tego jeszcze dość?
Starczy, mamy dość waszego Freddy'ego. Nie chcemy go już więcej widzieć.
No to idźcie sobie stąd!
Z przyjemnością.
Szybko, naprawmy go! Tak, nie traćmy czasu. Wygląda na to, że nie mamy odpowiedniego śrubokręta. Niemożliwe, mamy wszystkie śrubokręty. Takiego nie. Poszukaj. Halo, jestem Freddy. Pobawmy się. Co jest, kurczę? Freddy, nastraszyłeś nas. Leo, witaj w pizzerii Freddy. Skąd wiesz, jak mam na imię? Wygląda, że coś z nim nie tak. Oczywiście, że nie tak, jest zepsuty. Max, witamy w pizzerii Freddy. Jak on to robi? Co robi? Skąd zna moje imię? Usłyszał, jest tak zaprogramowany. Halo, jestem Freddy, pobawmy się. To dawaj, Max, dawaj piłkę. Freddy, łap.
Wygląda na to, że znaleźli nowego przyjaciela.
To jest dokładnie ich poziom.
O, trochę zgłodniałem. Witamy w pizzerii Freddy, nakarmimy cię. Co ty umiesz gotować? Smacznego! Wow! Wow! Co ty sam to zrobiłeś? Ale pyszne! Freddy, jesteś cudowny! Nie potrzebujemy pizzerii, mamy Freddy'ego! Wszystko sam kupi i ugotuje, to po prostu cud! Jestem w szoku, że go oddali.
A co wy tutaj jecie? Mogliście nas zaprosić.
Nie dotykaj!
Tobie co, żal tego? I w ogóle, kiedy to wszystko kupiliście? Sklepy są zamknięte, a wy ciągle naprawiliście Freddy'ego. Kiedy mieliście czas?
Freddy zrobił to wszystko!
Freddy? O nim mówicie?
O tak, więc wy nie zasłużyłyście na to jedzenie. Freddy kocha swoich przyjaciół.
Tak, tego się nie spodziewałam.
Dobra, dziewczyny, spaduwa stąd. Nie macie tu czego szukać i tak nic nie dostaniecie. Dziewczyny złe, nie lubią Freddy'ego. Tak, Freddy, to prawda. Freddy je ukarze.
Skąd ten Freddy wziął jedzenie? W ogóle się tego nie spodziewałam.
Sama jestem w szoku. Okazuje się, że nie jest taki bezużyteczny.
Wygląda jak tania zabawka. Nie wierzę, że on może zrobić coś takiego.
Najbardziej irytujące jest to, że chłopcy mieli rację.
Tak, ten animatronik nie jest tak bezużyteczny, jak myślałyśmy. Trzeba to przyznać. Mamo!
A skąd on się wziął?
Ej, co ty robisz? Ej, nie chcemy, żebyście popsuły Freddy'ego.
Wasz Freddy mnie okropnie wystraszył!
Po prostu spacerował.
Nie powinien po prostu chodzić wokół nas.
Nie przejmuj się nimi, Freddy. Tak, po prostu zazdroszczą.
Tak, przyznajemy. Ten animatronik nie jest tak bezużyteczny, jak myślałyśmy.
Dobrze, że was nie posłuchaliśmy, bo Freddy dawno byłby na śmietniku. Chodźmy stąd.
Nieważne, jak fajny jest ten Freddy, nadal jest przerażający.
A może spróbujemy go udekorować?
I to jest pomysł. Trzeba spróbować. Chodźmy.
To nie taki śrubokręt, daj inny.
Chodźmy.
Dobra, ten jest okej. Nie.
Tak lepiej.
Narysujmy mu normalną twarz. A, puść mnie, szalona kukło! Ej, puszczaj mnie, to boli!
Jak to wyłączyć?
Dziewczyny, a wy co? Niszczycie naszego robota?
Wasz głupi robot! Złapał mnie!
Amelka, co ty wymyślasz?
Ona tego nie wymyśla. Jestem świadkiem.
On nie może się ruszyć. Wyciągnęliśmy z niego baterię, więc nas nie oszukacie.
Ale się ruszył, widziałyśmy to!
Możecie kłamać ile chcecie. I wiemy, że nie lubicie Freddy'ego i chcecie się go pozbyć. Mamy tutaj robotę, więc zdejmijcie tę szmatę z Freddy'ego i wypad. Tak, chodźmy.
Aaaa!
Myślisz, że chłopcy robią sobie z nas żarty?
Nie sądzę. Widziałam, że naprawdę nie miał w sobie baterii.
No to jak on się poruszył?
Myślę, że miałaś rację. Coś tu jest nie tak.
Dziewczyny oszalały, zazdrość zaślepiła im oczy. A jesteś pewny, że wyjąłeś baterię z Freddy'ego? No tak, mówiłem ci już ze 100 razy. Po prostu myślę, że dziewczyny naprawdę się przestraszyły. Uwierzyłeś im, ale jesteś głupi. Dobra, włożę baterię. Freddy, jestem głodny. Halo, jestem Freddy, pobawmy się. Freddy, nie zrozumiałeś, nie chcemy się bawić, chcemy jeść. Halo, jestem Freddy, pobawmy się. Najwidoczniej chce się pobawić. No dobra, to pobawmy się z nim. Mam już dość tego grania. Freddy, dawaj, zacznij coś gotować. Halo, jestem Freddy, pobawmy się. Dosyć, nie mam ochoty już kopać. Ja też. Halo, jestem Freddy, pobawmy się. Ej, puść mnie! Halo, jestem Freddy, pobawmy się.
Puszczaj mnie!
No puść mnie, to boli! No puszczaj! O, to było straszne. To nic strasznego, po prostu robot potrzebuje naprawy. Wiesz co? Nie chce już mi się tego robić.
I jak leci?
Mam już dość tego animatronika. Leo i ja naprawialiśmy go cały dzień.
Może oddacie go do warsztatu.
Nikt już nie naprawia takich zabawek.
To może o nim zapomnij. Mniej kłopotów.
Jeśli Leo się zgodzi? Max, patrz, to powinno pomóc. Leo, wiesz co? Mam już dość tego Freddy'ego. Co, dziewczyny wyprały ci mózg? Nie, po prostu jest dziwny i problematyczny. Może lepiej byłoby się go pozbyć. Psz, wiedziałem, że ulegniesz. No nic, sam go naprawię. Leo, a czy włożyłeś baterię do animatronika Freddy'ego? Nie, a co? A! Freddy kocha swoich przyjaciół. Spokojnie, Freddy, nie pozwolę cię skrzywdzić.
Uuu. A gdzie Leo?
Wygląda na to, że został z Freddym.
Zadzwoń do pizzerii, niech przyjdą i wyjaśnią sprawę ze swoim Freddym.
Wizytówkę ma Leo.
To znajdźcie numer w internecie, co ja mam was uczyć?
Tak, pizzeria Freddy.
Dalej, Max, szybciej!
Tu jest napisane, że zamknęli pizzerię na stałe.
Jak to? Zamknięte, zanim się otworzyła?
Przecież to jest niemożliwe.
Daj zobaczyć. Niemożliwe.
Co tam jest?
Tutaj jest napisane, że pizzeria zamknęła się 30 lat temu.
Ale dzisiaj zamawialiśmy u nich pizzę.
A może to była inna pizzeria?
Nie, to na pewno była pizzeria Freddy. Nawet na pudełku było napisane.
Ciekawe, co u Leo.
Freddy, jak możesz działać bez baterii? Przyjaciele dodają mi energii. To jest dziwne. Leo, jesteś przyjacielem? Tak, pewnie. Zły Max, Kitty i Amelka chcą mnie wyrzucić. Nie martw się, nie pozwolę im na to. Leo, czy chcesz, żebym już zawsze spełniał twoje prośby? A wiesz, jak posprzątać pokój albo odrobić pracę domową? Oczywiście. No to chcę. Max, Kitty i Amelka będą nam przeszkadzać. Musisz się ich pozbyć.
Numer, pod który dzwonił Leo, nie istnieje.
Jak to możliwe?
Jest tylko jedno wyjaśnienie. Mistycyzm.
Potrzebujemy wszystkich faktów na temat tej pizzerii.
Już patrzę.
Oczywiście, że się ich pozbędę. Są do niczego. Leo, jesteś moim najlepszym przyjacielem.
O, znalazłam coś. To stara historia.
Czytaj!
30 lat temu pizzeria Freddy była najpopularniejsza w mieście. Wszystkie dzieci ją kochały. Odbywały się tam przyjęcia i uroczystości dla dzieci. Pewnego dnia podczas przyjęcia zaginęło dziecko. Szukali go, ale nigdy nie znaleźli. Pizzeria działała dalej, ale zaczęły się tam dziać dziwne rzeczy. Potem zaczęło tam przychodzić coraz mniej ludzi i właściciel oszalał.
Teraz wszystko jasne.
A ja nic nie rozumiem. Ta historia nie mówi nic o animatronikach.
Dobra, koniec z wami. Grajcie ze mną. Krzyczcie.
Leo, co to za żarty?
Ej, to nie jest zwykły animatronik.
I bez ciebie to zrozumieliśmy.
Myślę, że zachowuje się jak prawdziwy człowiek. Człowiek w ciele robota? Mówi jak człowiek. Myślę, że jest samotny.
To duch zaginionego dziecka.
No jasne!
Jakiego dziecka? Znaleźliśmy historię tej pizzerii.
Potem opowiemy. Najważniejsze jest to, że animatronik ma ducha dziecka.
I musimy go uwolnić.
Ale jak?
Musimy poznać prawdę. Wtedy duch zazna spokoju.
Ale nie znamy prawdy. Zaginął 30 lat temu. Nikt nam nic nie powie.
Ktoś tak.
Ale kto?
On sam.
Leo, kłamca. Myślałem, że się przyjaźnimy. Spokojnie, nie jestem wrogiem. Miałeś się ich pozbyć.
Wiemy, jak ci pomóc.
Wiemy, że jesteś chłopcem z pizzerii.
Jestem Tom.
Czyli nie pomyliliśmy się. To chłopiec z pizzerii. Z pewnością miał na imię Tom.
Tom, co ci się stało? Spadł na mnie robot z pizzerii.
A co było potem? Pamiętasz?
Ukrywałem się w piwnicy pizzerii. No i sprawa rozwiązana.
Teraz wszyscy poznają prawdę i odpoczniesz. Tak, dziękuję za informację.
No i co tam?
Chłopiec został znaleziony w piwnicy. Teraz jego rodzice wiedzą, co się stało.
Dobrze, że mogliśmy pomóc.
A co zrobimy z Freddym?
Teraz szkoda go wyrzucić.
Szkoda, przecież zabił dziecko.
Tak, ta historia jest straszna. Zdecydowanie nie zasnę tej nocy.
W sumie szkoda, bo mógłby prać, sprzątać i gotować.
Może będzie to robił, tylko trzeba go naprawić.
Nie, mam już dość. Naprawiałem go cały dzień. Ja też pasuję.
Nie martwcie się, policja i tak niedługo zabierze go jako dowód.
Świetnie, chcę jak najszybciej zapomnieć o tej historii.
Ziomki, spodobała wam się nasza historia? Jeśli tak, dajcie lajki.
I żeby zobaczyć więcej takich filmów, subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwonek.
Wszystkim pa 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 pa!
Wszystkim pa pa!